Heja! Poratuj mnie!
Malwina, jestem w trakcie wykładu, na którym zresztą powinnaś być.
Siema, Malwa.
Chodź ze mną. Tradycyjne metody badań biologicznych przestały się sprawdzać. O, nadeszła rewolucja! Po latach prób, dzięki tej oto przełomowej technologii uzyskaliśmy wreszcie dostęp do świata zwierząt. Oto hopnoza!
Wow, no nieźle. Czyli akcja jak z Awatara.
Z Awatara to na pewno nie! Malwina, uważaj!
I zastał ją w dziupli z dzięciołem.
Co ty?
Rozumiem wszystko!
Jakieś plany?
O Jezu, nie wierzę!
Hej, jak cię wołają, Bobrze?
A, Malwina.
Chcesz tu mieszkać? Musisz poznać prawo puszczy.
A co to jest za prawo?
<laughs> Odwołaj wszystkie spotkania. Powitajmy Malwinę, kochani! Przepis pierwszy. Nie bądź odludkiem. Świetna sierść. Boguś, Borys, Basia, Pati, Paula, Mirek, Marek, Maciek.
Tak, mamy tu tłok, ale jakoś się żyje.
Przepis numer dwa. Kiedy musisz jeść, to jesz.
Skąd on ma tę malutką koronę?
Tylko to cię dziwi?
Bracia w dziczy! Człekokształtni kapitaliści wyciągają łapska po nasze jeziorko!
Hej, śliczny!
Czas odebrać co nasze!
Ona została taką małą, kudłatą Joanną d'Arc.
Pamiętaj, nie wolno nam zakłócać porządku naturalnego. Znalazła przycisk.
Dzisiaj zebrała się Wielka Rada Zwierząt. Hardy Bóbr ma rację.
Tak jest!
Powstrzymamy ich zakusy tu i teraz!
A jak?
Zgnieść ludzkiego króla!
Hurra! Chwila. Yy, zgnieść?
Zgniatają nas! Mamy prawo zrobić im to samo!
Yy, proponuję rozważyć nieco mniej drastyczne kroki.
Zgnieść! Zgnieść! Walczyłem jak zwierzę. Hopnięci.
Hmm?
Podaj!
Dybią na twoje życie. Rób, co ci każemy, nudziarski. Sorry, lol, znaczy dziarski. Ruszaj, teraz, rakieta.